Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj jestem dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością, ale nie, tym razem nie jest to jeszcze R1, na to jeszcze trzeba chwilę poczekać, ale zobaczcie, na naszym dywanie stoi już przygotowana Honda CBF 125, czyli tak naprawdę motocykl na początek przygody właśnie z jednośladami. Bardzo fajna maszyna, bardzo taka łagodna, spokojna, jeżeli ktoś po prostu chce się nauczyć, no bo nie ma tu się co tu dużo mówić, to nie są motocykle do jakiegoś tam świrowania, nie wiadomo czego, ale jeżeli chcecie się nauczyć fajnie jeździć na motocyklu, na biegowej skrzyni, no to myślę, że nie ma nic fajniejszego, nie ma nic bardziej wybaczającego błędy niż właśnie Honda CBF 125, jednocześnie paląc 2 litry na 100 km benzyny, więc usiądźcie sobie wygodnie, jeżeli szukacie czegoś na start, być może to jest motocykl dla Was. No i zobaczcie sami, Honda CBF 125, a właściwie takie jego prawdziwe oznaczenie modelowe to jest Honda CB 125F i może ona nam się kojarzy właśnie z taką typową CBF-ką, no ale to jest to takie jedno z tych świeższych wydań, słuchajcie, po 2005 roku już te CBF-ki zmieniły się właśnie na CB 125F, no i to są już takie troszeczkę bardziej nowoczesne egzemplarze, już trochę więcej tych owiewek, całkiem fajnie wyglądających. No ale jakby to wciąż jest ten wszystkim dobrze znany CBF. Oczywiście już na wtrysku, bardzo fajny, sprawdzony silnik, tutaj się niewiele zmieniło względem tych poprzedników. Oczywiście oprócz tego właśnie, że jest układ wtryskowy. No i słuchajcie, ten mały silniczek zapewnia nam spalanie na poziomie dwóch, maksymalnie 2,5 litrów na 100 km, co daje nam naprawdę bardzo fajną, ekonomiczną jazdę i uwierzcie mi, że wcale to nie jest taka zabawka, bo tym już naprawdę można całkiem fajnie pojeździć, no bo to jest bardzo lekkie w porównaniu do zwykłego motocykla, no to jest naprawdę piórko i pomanewrować tym w mieście myślę, że nawet szybciej można pozałatwiać sprawy niż jakimś dużym motocyklem, więc bardzo fajny, fajny motocykl na początek, bądź właśnie na jakieś dojazdy do pracy, no bo jest to taki fajny, tani środek transportu. Jednocześnie, słuchajcie, eksploatacja takiego małego sprzętu jest bardzo tania. Słuchajcie, w silniku mieści się nawet niecały litr oleju, no więc nawet jakieś koszty ewentualnych wymian to są grosze. Zobaczcie opony, tutaj też nie są wcale szerokie gumy, z przodu macie 80, z tyłu 90, więc te opony znowu także bardzo tania, bardzo tania rzecz. Jedna świeca, z przodu układ hamulcowy, tarczowy, ale to także klocki to są groszowe sprawy, z tyłu bęben, który wytrzyma z wami naprawdę na długo, więc bardzo fajny, ekonomiczny sprzęt, lepiej bym tego chyba po prostu nie nazwał. No ale dobra, MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, jak się domyślacie, no ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i tak naprawdę każdy motocykl, zanim trafi na ten nasz dywan, no to jest przez nas dosyć gruntownie sprawdzany. Jeżeli my widzimy, że coś trzeba przy danym motocyklu zrobić, poprawić, wymienić, to robimy to my już z góry.
No i tak, słuchajcie, motocykl, który przede mną stoi, to jest motocykl, który śmiało bym powiedział, że jest bezwypadkowy. Słuchajcie, motocykl 2016 roku, cały jest w oryginale, czyli wszystkie jego kolorowe elementy są fabryczne od nowości. No i tak, generalnie myślę, że zachowany jest bardzo fajnie. Stopy czasu na takich elementach metalowych, typu gdzieś tam czy wydech, czy felgi, czy zawieszenie przód, tył, czy sam silnik, naprawdę jest fajnie. Widać, że chyba niestety stał troszeczkę pod chmurką, bo kilka elementów ma taki wypłowiały lakier, na przykład na zbiorniku, który jest metalowy, no to lakier jest świetny, no i to jest taki fajny, bordowy, mocny metalik, no ale na przykład tutaj element już jest plastikowy, no i zobaczcie, tutaj ma oryginalne naklejki, tutaj jest wszystko fabryczne od nowości, no a tutaj tego koloru troszeczkę już jakby mu zabrakło, ale myślę, że nie rzuca się to jakoś bardzo w oczy, no bo pozostałe elementy są ładne, gdzieś tam czacha, przedni błotnik, po drugiej stronie jest troszkę lepiej, też troszeczkę się to wypowiało, ale naprawdę no, ważne, że to jest po prostu oryginalne. No i tutaj delikatnie z tyłu po lewej stronie w okolicach tej naklejki to się chyba delikatnie wcześniej coś pękło, no ale wciąż zostało to fabryczne, nikt tego nie lakierował, to jest taki wielki plastik, który idzie aż do przodu, tu też fabryczne naklejki, więc myślę, że wygląda to całkiem przyzwoicie, nie jest to może jakiś taki egzemplarz całkiem idealny, no ale też cena za niego myślę, że jest całkiem atrakcyjna, jak za całkiem świeży motocykl. No i uwaga, tutaj bardzo ważny podpunkt, zobaczcie, 10 tysięcy kilometrów przebiegu i to będzie 100% autentyczny przebieg, więc myślę, że zaletą tego motocykla zdecydowanie jest sam przebieg, no bo żywotność silnika będzie zdecydowanie jeszcze długa. Myślę, że potencjał ma na jakieś 60-70 tysięcy nalotu, co najmniej, bez żadnego remontu, bez żadnego otwierania tego silnika, więc myślę, że fajny temat. Na ten przebieg to też nie jest tak, że to jest całkiem tak nowo dopisane, no bo my także wystawimy fakturę, na której ten przebieg będzie napisany. Macie w oryginale do tego oryginalną instrukcję obsługi, książkę serwisową z Hondy, no a także naszą książkę serwisową, gdzie jest wpisany serwis, który my zrobiliśmy, czyli wymiana oleju w silniku, teraz jest dany Motulem, nowa świeca, nowy filtr i także wymieniony płyn hamulcowy z przodu. Reszta podzespołu także sprawdzona, czyli naciągnięty, nasmarowany napęd, klocki z przodu, tarcza super, opony przód, tył super, napęd, tak jak wspomniałem, ok, akumulator w porządku. No więc od strony eksploatacyjnej żadnych kosztów na teraz, bardzo fajny pod tym względem motocykl. No i co? Myślę, że tutaj nie ma co już długo przeciągać. Jeszcze zanim przejdę do odpalenia, to zaproszę Was serdecznie do nas do Żarnowa, żeby ten motocykl zobaczyć sobie na żywo. Będziecie mogli usiąść, przymierzyć się, a także przejechać takim motocyklem, więc zapraszam Was gorąco. Pamiętajcie też, że jeżeli, nie wiem, gdzieś tam macie za daleko, nie macie czasu, nie chcecie do nas przyjeżdżać, no to także nie jest kłopot. Wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście, my Wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam koszt dowozu, a całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem, jak już taki motocykl sobie zobaczycie. Więc myślę, że to jest taka uczciwa oferta w obie strony i gorąco też do niej zachęcam. Jeszcze tylko wspomnę, że oczywiście jest szansa zakupu takiego motocykla także na raty, więc znowu, jeżeli macie do tego jakieś pytania, wystarczy nawet napisać SMS-a, bądź czy tam na Otomoto, bądź zadzwonić, my na wszystkie wasze pytania chętnie odpowiemy.
No i jeszcze tylko Wam powiem, żebyście wbijali na naszego Facebooka, wpiszę sobie MotoRW na Facebooku i tam też znajdziecie mnóstwo zdjęć, mnóstwo fajnego motocyklowego kontentu, więc fajnie tam po prostu zajrzeć. Oczywiście oprócz tego Instagram, TikTok, YouTube także pod postacią Do Odciny TV. My także też jeździmy na motocyklach i także lubimy coś przyświrować, więc warto także tam nas sobie obczaić. No ale już nie przedłużam, biorę kluczyki do ręki. Oczywiście kluczyki są dwa. Nawet jakiś tam oryginalny breloczek od dealera Hondy, jeszcze niemieckiego. Przekręcam kluczyk. Czterosów. Będzie tutaj ładna, kulturalna praca. Jeszcze sprawdzimy oświetlenie krótkie, długie. Tutaj mamy, gdzie ten klakson? No, tu na środku. Prawy kierunkowskaz przedni. Lewy przedni. Idziemy na tył. Lewy tył. Prawy tył. Światełko pozycyjne, podświetlenie rejestracji. Tu mamy obrotomierz na pokładzie, oczywiście wskaźnik paliwa, prędkościomierz. No i sami posłuchajcie. Bardzo grzeczna, spokojna maszyna. Nie ma wstydu, jak to się czasem każą 125, bo to nie pierdzi, nie kopci, więc jest naprawdę... Można się fajnie, przyjemnie zaskoczyć. Trzymajcie się ciepło. W razie pytań jesteśmy do Waszej dyspozycji. Lewa w górę, siemanko. Hej!